Witam, witam Was widzowie. Eee, I tak jak ten, tak jak wcześniej rozmawialiśmy akurat, znaczy, no, próbowałem, nie udało mi się tego połączyć, to więc będzie, będą te odcinki traktowane tak jeden ten odcinek. Prawdę mówiąc, nie musi być każdy odcinek godzinny. Jak nagrywam gry, to nie musi być każdy odcinek godzinny, ale zanim my skończymy ten pierwszy rozdział, to trochę tych odcinków minie. Naprawdę to będzie długie, ale dobra tam. I jeszcze trzeba policzyć, czy to może akurat wtedy, wtedy akurat będzie więcej tych chłopaków, którzy będą po polsku. Ale czy ten... Dobra. Dobra, zaczynamy. Być może uznał, że... A no tak, skończyliśmy... No. No, już pamiętam. Być może uznał, że ze mną skończy, albo też wydało mu się... się wyda... Wstyd mu się zrobiło tak, że tak go poniosło. Tak czy inaczej Vladimir wyszedł, zatrzymując się, zatr... zatrzaskując za sobą drzwi. Eee, zostaw, zostaw, zostałam w pokoju sama. Odpadło, opadłam z powrotem na łóżko. Kompletnie oszołomiona. Wydarzy, wydarzyło się coś, czego zupełnie nie powi- pojmowałam, a, jed, a jedną odpowiedzią była złość Vladimira. Cokolwiek zaszło po ogrodzie, nie, mia- nie miałam z tym nic wspólnego. A jeśli istnieje, istnieje na świecie jedyna rzecz, która wprowadził, Wy- wyprowadza mnie z równowagi, to bycie niesłusznie oskarżoną. Szczególnie w sytuacji, gdy moje życie coraz bardziej wymykało się spod kontroli. Musiałam to wyjaśnić. Vladimir może, że i jest rozzłoszczony, ale obec... obecnie to ja byłam dużo bardziej rozwścieczona i gotowa, żeby się bronić. Kierunek ogród. Różowy pokój, duży hol. To nie to. Ciekawe, kogo tutaj przedstawia to drzewo genealogiczne. Mały salon, ogród. No i proszę, jesteśmy. Mam wrażenie, jakby opuściła to miejsce zaledwie przed sekundą. Dobrze, poszukajmy to, o czym mówi Vladimir. A tu się okazuje, że po prostu dosłownie dwa kwiaty są po prostu leżą na ziemi, bo na przykład yy, albo jakiś ptak nadeptał, czy nadepnął, albo, albo po prostu nawet przez to, że nie były podlewane. Czy po prostu, bo akurat zachorowały. To byłoby śmieszne. Nie zostałam tutaj wystarczająco długo, żeby cokolwiek z- zauważyć. No i no, poza moim lotem w powietrzu. Kiedy tu spadłam? Anot. Mam nadzieję, że o to się nie wkurzył. No bo jak? No bo jak mógł... To było trochę takie nielogiczne, jakby się wkurzył tylko dlatego, że spadliśmy z okna. Ja spadłam z okna dosłownie. To więc nie miałam jak się ominąć jego ogrodu. A dobra. Kiedy tu spadłam? Do docenienia, docenię, doceniam to, że Rafael nie poruszył tematu przy okazji naszego spotkania. Nawet nie jest trudno przywołać to w pamięci. I szczerze mówiąc, nie mam ochoty. Wszystko wokół ławki wydaje się nienaruszone. Spraw... Sprawdźmy z tej strony. Och, przecież to... To tutaj, miejsce, gdzie spadłam. Ja już myślałem, że to... Że po prostu będzie Vladimir i takie... Takie będzie takie... Co ty tutaj robisz? Znowu przyszedł się popsuć? I będzie zły. Jego proste, proste włosy po prostu się albo ułożył w diabelne rogi, albo się po prostu zakręcał tak ze złości. Ale dobra, na razie go nie ma.
Nie ma, nie mam żadnych wątpliwości. Te złamane ga- gałęzie, odłamki szkła poplamion- poplamione krwią, te wszystkie płatki teraz już, teraz już zwiędłe. To tutaj spadłam tamtego wieczoru. Ile krwi musi, musiałam być naprawdę poważnie zraniona. To niesamowite, że nie, zacho- nie zachorowałam na ciele żadnej, na żadnego śladu. Czy to jest właśnie siła więzi, jaką łączy kielich i jego wyb- wybawcę? <clears throat> Nie cierpię mówić wampir. To zbyt dziwaczne. W każdym razie nie sądzę, żeby Vladimir właśnie to miejsce miał na myśli. Dobrze wie, gdzie upadłem i najwyraźniej za... zaczął już tu sprzątać. Spróbujmy gdzie, gdzie indziej. No też dodatkowo nie mamy, nie mieliśmy jak ominąć tego ogrodu. Nie chcę pocho- nie chcę pochodzić, yy... nie chcę podchodzić do łuku. Jest zbyt blisko lasu. Kiedy przyszłam pod nim, idąc tu po raz pierwszy, poczułam się na, naprawdę nieswojo. Myślałam, że dworek stoi znacznie bliżej drogi, a tymczasem znajduje się dużo dalej w głębi lasu. To właśnie to oddal, odla, oddalenie chroni Wladimira i pozostałych. Nic dziwnego, że zdecydowali się tutaj zamieszkać. Zastanawiam się, jak długo już tu żyją. No, pewnie tak gdzieś, no, przed, przed jej narodzinami. Znaczy, no. Znaczy po narodzinach jej i po tym, jak rodzice jej zmarli. Zobaczmy tutaj. Jakaś ścieżka biegnie w dół. Och. Okej, ktoś tu jest. Nie jestem pewna, czy, czy usłyszał, jak się zbliżam. O, proszę. O, Aaron. O, proszę, dobry wieczór. Nie bój się, możesz podejść bliżej. No i mamy odpowiedź na moje pytania, ale kto to jest? Ciemna skóra, rude włosy. Castiel. <laughs> Ach, dosłownie wygląda połączenie Castiela z Walkionem. Ach, te złote oczy. Już sobie przypominam, to on próbował uspokoić młodego młodzieńca o swoich o siwych włosach, który zaczepił mnie w holu. Dobry wieczór. Przepraszam, myślałam, że jestem tu sama. Pójdę sobie, jeśli ci przeszkadzam. Dobry wieczór, że tak was... że też was zawsze udaje się Niepos- przemknąć niepostrzeżenie. Że też wam się udaje przemknąć niepostrzeżenie. Czy mogę spytać, jak masz na imię? Zapytamy. Widzę, że Rafale miał rację, nie brakuje ci odwagi. Nie wyglądasz, jakbyś się nie bała. Jestem pełen podziwu. Jestem Aaron i, te, i też tutaj mieszkam. A ty jesteś... Mam na imię Melody. I chyba cię pamiętam. Jesteś dos... dosyć inny od pozostałych, jeśli mogę tak to ująć. Nawet nie wyobrażasz sobie, jak bardzo jestem, jesteś bliska prawdy. I nie, to nie jest wampir, to jest po prostu wilkołak. Śmiesznie by było. Ach, je, jak dobrze widzieć kogoś, kto się uśmiecha. Ano rację. Po tym, jak miałam do czynienia z Władimirem. Ale zastanawiam się, co takiego naprawdę chcę przez to powiedzieć. To znaczy? Powiedzmy, że po, powrócę do tematu w swoim czasie. Natomiast jestem zaskoczony, że cię tutaj widzę. Władimir jest trochę przeczulony na punkcie swojego ogrodu. Z tego, co usłyszałem wczoraj, uważa, że jesteś wyjątkowo niezdarna i niegrzeczna. Wie, że tutaj jesteś? Yy, och. Jeśli idzie o Władimira, to wpadł wściekły do mojego pokoju, oskarżając mnie o zdeptanie części jego ogrodu. Próbował mnie nawet spoliczkować. Och, niczego konkretnego mi nie... Niczego konkretnego mi nie zabrania. Zresztą byłam tutaj już wczoraj, ale widziałam go niedawno i rzeczywiście był bardzo zdenerwowany. Myślę, że coś tutaj zniszczyłam. Od razu prosto z mostu. Niczego nie z- zrobiłam i bardzo chciałabym dowiedzieć się, o co tu chodzi. Dlaczego przyszedł... Dla, dlatego przyszłam sprawdzić, nawet jeśli nie życzy sobie mnie tutaj widzieć. Ach, nie mogę powiedzieć, że jestem zaskoczony. Nawet jeśli jest mi przykro, zapewniam cię, Władimir nie jest por- porywczy, ale powiedzmy, że zostało mu kilka manii z przeszłości. To był ktoś dosyć wysoko postawiony, a ten ogród jest dla niego bardzo ważny. To jedyna rzecz, z po powodu której może stracić zimną krew.
Dziwi... I, i ona się dziwi, to dosłownie ciężko wyhodować kwiata, tym bardziej trzeba pilnować podlewanie, jeszcze dodatkowo trzeba też pilnować, czy przykrywać to w nocy, patrząc na to, że nie wiadomo, czy akurat oni mogą wychodzić na dwór, czy nie, to trzeba też akurat pilnować, żeby jak są jakieś takie nowe sadzonki, to trzeba, to trzeba akurat przykrywać te rośliny. To też trzeba pamiętać, jeszcze dodatkowo sprawdzać pogodę, takie tam rzeczy. Jeszcze są jakieś takie ciężkie czasami. Ciężko. Obcinać, pielęgnować, też patrzeć, czy są jakieś chwasty, czy nie ma jakichś robactw. A pewnie trochę ciężko było pójść do sklepu, kupić jakiś taki specyfik, bo też nie wiadomo co. Nie, patrząc na stan kuchni i tego, że no po prostu patrząc na stan kuchni, to raczej oni tam nie chodzą. I pew... to jest możliwe, że nie, nie po prostu nie jedzą nic. Właśnie ciekawe, czy oni cokolwiek jedzą, czy, czy co oni ten. A, pew-, a też nie wiadomo, czy oni mają w ogóle pieniądze, bo też trochę tak ciężko pójść, kupić yy, odrobaczacz, czy jakoś tak. I ten. Stracić zimną krew to dość lekko powiedziane. W końcu mowa o ogrodzie, ale czy to znaczy, że m- mnie stąd wyrzuci? Wyrzucisz? To miejsce jest własnością Vladimira, nie moją. Ja się dziwię, że on jeszcze tam nie stoi jak Cerber. A to może tym on jest zajęty. Żeby ten, no żeby też ten, tak chodzi, tak sprawdza, co tak ten, czy, czy jakieś gałąź się nie, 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 te, nie urwała, czy, czy coś, może o to chodzi. To miejsce jest, jest własnością Vladimira, nie moją, przy, przecież nie wydam cię tylko dlatego, że tutaj spacerujesz. Mam rozumieć, że wszyscy arystokraci zachowują się jak brudne, <laughs> brutalne chamy? Nie do końca. Na początku, na początku wszystkich nas traktował trochę jak swoją służbę, ale wystarczy przywołać go trochę do porządku. Jasne, że chciałby nas mieć pod swoją kontrolą i często się wywyższa, ale szanuje obu osoby z charakterem i ostatecznie traktuje je, w, je na równi ze sobą. Dobra, musi, musimy być charakterni.
Nie pozwól, by cię onieśmielił. To moja rada. Okej, musimy zapamiętać. Łatwo powiedzieć. Przynajmniej z Vladimir, przynajmniej, że Vladimir nie jest najłatwiejszy w obejściu. Ale jako kielich mógł, mogłabyś trafić gorzej. Ciekawe, ten ciekawe. I znów ten tajemniczy kielich. A gdyby spytała, co to jest? Z tego, co zrozumiałam, to jest jakiś szczególny przywilej, przywilej. Ale pod wpływem szoku zapomniałam dowiedzieć się czegoś więcej odnośnie tej całej więzi. Ale ja wciąż nie rozumiem, co to znaczy być kielichem. Jestem połączona z Władimirem, tyle pojęłam, ale w jakim sensie? Zaskoczony. Widzę, że wpadł, wpatrywał, wprawiłem go w zakłopotanie. To jest, cóż, no więc... Ach, nie lubię o tym rozmawiać. Lepiej zrobisz, jak spytasz Władimira, to po, pomogłoby wam również bardziej zbliżyć się do siebie. <laughs> Jaki zakłopotany. Ale on nigdy nie zechce ze mną o tym porozmawiać. Pra- prawie się do siebie nie odzywamy. A jeśli już, to sam wi- widzisz, jak się, to, jak się tego konsekwencje. Nie cierpimy się. Nie cierpi mnie. Nie sądzę, żeby miał ochotę o tym rozmawiać, ale pewnie nie, pewnie niewiele pozostało mi... Ale pewnie niewiele pozostało mi do stracenia. Mogę spróbować... Mogę spróbować. Wątpię, żeby mógł mi okazać jakie, jakże więcej niechęci. On wcale nie czuje do ciebie niechęci. Vladimir potrafi być wybuchowy, kiedy coś go niepokoi, ale a przez większość czasu trafi go melancholia. Ale nic, ale nie czuje do nikogo niechęci. To typ samotnika, nawet jeśli mniej lub bardziej na, nami dyryguje, a ten ogród ceni sobie ponad wszystko. Jeśli wyda, wydało mu się, że coś w nim zniszczyłaś, to normalne, że ponioś, poniosły go nerwy. A właśnie, możemy się go zapytać, co on tutaj robi. Albo chociaż się go zapytać, gdzie są te zniszczenia. Ale do, dlaczego jest, jest tak, taki ważny? Jego utrzymanie musi być ogromnie nie, czasochłonne. Po co tym się obciąża? Rozumiem, to nie znaczy, że akceptuję tego typu zachowania, ale łatwiej mi zrozumieć jego złość.
Będziesz miał okazję, żeby spytać go bezpośrednio, kiedy wszystko się uspokoi. To nie jest ktoś, kto łatwo otwiera się. Zaczytałem się! Ja to chyba muszę mieć cały czas włączone, żeby patrzeć. Dobra, yy, to czytam to. To nie jest ktoś, kto łatwo otwiera się przez, przed innymi, ale z czasem może uda ci się zdobyć jego zaufanie. Dlaczego ci twórcy nie mogli zdać, zrobić takiego czegoś, żeby można było chomikować? To przecież to strzał w stopę dosłownie chyba, jakby to można nazwać. Ale, znaczy, dla twórców, znaczy ten, czy to jak teraz tak mówię, to, to, to ten, to zniechęca to po prostu do nagrywania, ale tak jak oglądam, tak jak ten, tak jak oglądam, znaczy no, tak jak akurat kiedyś obejrzałem tam ten, to właśnie akurat dlatego chyba, ponieważ no po prostu twórcy nie chcą, nie chcą takiej sytuacji, że zamiast zagrać, to po prostu ktoś sobie w, za, znaczy osoby zamiast zagrać w tą grę, to po prostu sobie be, ten, to po prostu sobie wolą obejrzeć. Prawdę mówiąc, jak, jak ja, prawdę mówiąc, u mnie to było inaczej. Jak akurat sobie grałem w Eldarię, to ja chciałem po prostu samodzielnie w to zagrać, bo mi okropnie to się podobało. No ale dobra, no. Niektórzy też inaczej działają. No i też może po prostu to jest o to chodzi, bo no i też może, żeby zachęcić bardziej akurat osoby, bo do kopywania właśnie, do kopywania, bo no. Właśnie akurat no, no trochę szybko to zlatuje. No ale dobra. Żegnam. Witam, witam. I akurat słychać te, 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 na przykład wycie wilków, takie tam rzeczy. A dobra. Będziesz miał okazję, żeby spytać go bezpośrednio, kiedy wszystko się uspokoi. To nie jest ktoś, kogo łatwo otwiera się przed, przed innymi, ale z czasem może uda ci się zdobyć jego zaufanie.
Póki co, jeżeli nie od... odpowiadasz za to, co się tutaj stało, dobrze byłoby mu to udowodnić. Wiem, o jaką dewastację chodzi Władimirowi i rozumiem, dlaczego tak bardzo go to dotknęło. Mogę ci pokazać, gdzie to jest. Naprawdę? Dziękuję, ale ty mi wierzysz, kiedy twier- twierdzę, że to nie moja wina. W sytuacji brak braku dowodów chyba nie pozostaje mi nic innego, jak uwierzyć, że nie masz z tym nic wspólnego. A poza tym zobaczyłem coś, czego Vladimir w swoim przypływie złości nie zauważył. I to przema... przemawia raczej za twoją niewinnością. Naprawdę proszę, pokaż mi, pokaż mi, gdzie to jest. Nie jestem pewna, czy to wystarczy, żeby poprawić moje relacje z tym złośliwcem, <laughs> ale wolę nie wchodzić mu w drogę, a ponieważ jestem tutaj razem uwięziona, jesteśmy razem tutaj uwięzieni, mogę spróbować pole, polepszyć całą sytuację. On ruszył, Aaron ruszył przed siebie. Brukowaną ścieżką podążałam za nim, próbując dorównać mu kroku. Pomimo swojej prędko potężnej sylwetki poruszał się ze swoją, swego rodzaju wdziękiem, który miał w sobie coś zwierzęcego, choć po zastanowieniu się doszłam do wniosku, że wszyscy mieszkańcy dworu wydawali się posiadać tę niezwykłą elegancję, bez względu na ich fizjo- fizjonomię. Nawet młody Iwan, który mnie zaatakował, poruszał się w ten sam lekki sposób, mając w coś w sobie w coś nadprzyrodzonego, co ostatecznie było całkiem zrozumiałe. Zbliżymy się do lasu. Mój towarzysz prawie natych, natychmiast zauważył, że stałam się nerwowa. Boisz się, że zbytnio oddalimy się od dworu? Bądź spokojna, jako kielich masz do tego prawo. Natura więzi je, jest dość subtelna, ale dopóki nie będziesz próbować uciec, pozostaniesz względnie wolna. Chryste, panie, nawet o tym nie myślałam. Chwilami mam naprawdę ptasi móżdżek. Dopiero bym, dopiero bym się ośmieszyła, gdybym spróbowała. Ale to oznacza, że nawet jeśli Vladimir nie ch- chciał, żebym tutaj przyszła, mogłam to zrobić. Nie jest zatem Nie jest zatem wszechmogący. Hmm, tak, to jest to jedna rzecz, ale jest również ten las. Las? Nie podoba ci się? Nie za bardzo. Jestem raczej mieszczuchem. Nie czuję się zbyt pewnie w lesie. Nie o to chodzi. Ogólnie lubię przyrodę i dobrze się czuję w, się na łonie natury, ale tutaj to jak, to tak, to tak jakbym była bezbronna. Ogólnie tak się ten czujemy, to więc... Wiesz, tak naprawdę nawet jeśli wasze relacje są na razie skomplikowane, masz teraz kogoś, kto będzie cię chronił. Vladimir będzie zawsze przy tobie. Będziesz... <laughs> Mhm. Będzie nad to czuwał. Towarzyszył ci, a ty będziesz tutaj. Dla niego, w dniu, w którym to zaakceptuje. Przecież on by nas pewnie wyrzucił pierwsze lepszy, pierwsze, pier, pierwszemu lepszemu zwierzęciu dzikiemu. Czy tam potworowi. Bo też nie wiadomo, jak bardzo to jest fantazy. Ale ja nie myślałam, że to aż tyle może oznaczać. Właśnie to nie wiem, czy mi się to podoba. Naprawdę nie umiem sobie wyobrazić, że Vladimir mógłby mnie chronić. <laughs> No właśnie. A ty nie boisz się tego lasu? Jest taki gęsty i mroczny, a poza tym niedaleko jest rezerwat przyrody, a dalej góry. Ponoć wilki znów grasują po okolicy. Wybuchnął śmiechem. Powiedziałem coś zabawnego? Przyrzekam, że absolutnie nie musisz obawiać się wilków. Melody, możesz być o to zupełnie spokojna. Proszę, jesteśmy na miejscu. I ten uśmieszek. <laughs> Czy to będzie trzecia? Dobra, jeszcze jeden albo dwa razy. Yy, To jest... Czy, czy to będzie naprawdę, że ja zgadnę? Dobra, zgadłem to, że zaraz coś tutaj zgadłem. Albo i nie. W Eldari zgadłem ten, jak to się nazywa, tą protezę. Tutaj nie pamiętam. Nie, to był w Słodkim Flircie. Że kto to zrobił chyba. Czy coś podobnego. Eee... A no tak, no, no to by, by idealnie pasowało, dobra. To wstawiam, że, to, że on jest wilkołakiem. Jakąś krzyżówką, nie wiem, wampira czy tam wilkołaka, czy po prostu ogólnie jest wilkołakiem. Odsunął się na, na bok, wyciągnął szyję i stwierdziłam, że rzeczywiście dodaliś...
A, wyciągnęłam szyję. <laughs> Tak się zastanawiam, takie, co? I stwierdziłam, że rzeczywiście dotarliśmy do granicy ogrodu. Dobra, jeszcze jedno. Niedaleko stąd znajdował się mur otacz- otaczający posiadłość, opier- opleciony bluszczem i winnym, winnymi pnączami, ze wzglę- zwisającymi pękami kwiatów. Niewielkie drzwi prowadziły prosto do lasu. Z całego serca pragnęłam, aby były zamknięte. Na początku nie zauważyłam tego, o czym, yy, o czym wspominał Aaron. Gdziekolwiek bym nie spojrzała, ogród był tak samo piękny, ale kiedy odwróciłam się, zrozumiałam swój błąd. Już wiedziałam, co wprawiło Vladimira w taką złość. I tego się dowiemy w następnym odcinku.